Czy chodzimy z chorym dzieckiem zimą na spacery? Już Wam mówię, to jest wszystko sprawa indywidualna danej sytuacji konkretnej. Czyli jeżeli mamy dziecko z katarem, kaszlem, który jest bardzo lekki, takie wyjście na spacer może poprawić jego stan, może poprawić jego samopoczucie. W momencie, kiedy dziecko będzie miało rozrywkę i ruch, też te siły odpornościowe nabiorą po prostu napędu do tego, żeby walczyć. Zimniejsze powietrze spowoduje obkurczanie naczyń w nosie, będzie się lepiej oddychało i udrożni się nosek. Za to jeżeli dziecko ma gorączkę, to nie wychodzimy, oczywiście taką powyżej 38, to nie wychodzimy z domu, ponieważ organizm jest osłabiony i nie ma siły skupiać się na niczym innym niż właśnie ta walka z po prostu tą konkretną infekcją. Nie wychodzimy również, gdy dziecko jest po biegunce, wymiotach, ponieważ wtedy jest osłabiony i również nie ma po prostu na to siły. I nie wychodzimy również przy takich ekstremalnych warunkach pogodowych, czyli na przykład jak jest poniżej minus 10 stopni albo wieje bardzo, bardzo silny wiatr.